Prawdziwą energię. Dacie radę! No i teraz ja wiem, gdzie jestem. Bardzo pięknie. Lecimy. Kolejny utwór. To będzie takie wspomnienie, w sumie taki powrót do tych prawdziwych lat, takiego prawdziwego disco polo. Kto uwielbia disco polo? A kto pamięta takie czasy, kiedy się śpieszyliśmy z kościoła, tak szybko, mamo, mamo, szybko do domu, bo zaraz disco relaks się zaczyna. Ja chcę zobaczyć nowe teledyski. Pamiętacie takie momenty? Kto pamięta, ręka w górę? Jezu, jak mi ulżyło, czyli ja nie jestem aż taka stara. Jest dobrze, jest dobrze. No dobra, to teraz e, wrócimy wspomnieniami do tych czasów. E, to będzie wyjątkowy utwór, ale teraz mam do was ogromną prośbę. Kto ma telefony przy sobie dzisiaj? Może takie, to było głupie pytanie, może zapytam, kto nie ma telefonu? No właśnie, wszyscy mają, więc po co pytam, kto ma telefon? Słuchajcie, a będziecie tak mili i uprzejmi i wszyscy, ale to wszyscy, postaracie się wyjąć telefony i odpalić takie magiczne lampeczki. Damy radę to zrobić, zrobimy tu najjaśniejsze miejsce w Polsce dzisiaj, w Miłosławcu, a jak tam z tyłu w ogóle za, z, zapalicie, to będzie w ogóle genialnie, wszędzie, z przodu, z tyłu, z boku, lewa, prawa, środek, jeszcze więcej, no wszyscy mają telefony, a tylko tyle lampeczek. Dajecie, dajecie w górę, w górę, w górę. Musi być bardzo jasno, ale to bardzo, musimy tutaj pokazać, że te miasto dzisiaj świeci na mapie Polski najjaśniej, jest najpiękniejsze i najgłośniejsze i najcudowniejsze. To jak z tymi telefonami? Wszyscy w górę! I niech światła zawirują z całych sił! Wirują światła, tańczy świat, nic się nie liczy oprócz nas. Cudowna chwila wiecznie trwa. No powiem wam szczerze, że jak patrzę na was, to jest dla mnie najcudowniejsza chwila, chyba od dwóch lat. Dziękuję wam za to, że jesteście z nami. A teraz czas na prawdziwe disco polo. Jesteście gotowi? Raz, dwa, raz, dwa, trzy, go! No słuchajcie, śpiewajcie bardzo głośno. Wirują światła, nic się nie liczy oprócz nas. Cudowna chwila w Miłosławcu wiecznie trwa.
Widzę cię co dzień, mijasz mnie. O jedno tylko spytać chcę, czy weźmiesz w dłonie swoje dwie mój los?
No to kochani, za chwilę zawirujemy na maksa.
Czy będziesz przy mnie w każdy dzień, w każdą noc?
Czy jesteście gotowi? Miłosław, dłonie w górę! Wirują światła, tańczy świat, nic się nie liczy oprócz nas.
To, co nas łączy, wiecznie trwa, wiecznie trwa. Wirują światła, tańczy świat, nic się nie liczy oprócz nas. Cudowna chwila wiecznie trwa.
Wzrokiem przesyłasz myśli swe, w radosnej twarzy widać, że pragniesz przez życie ze mną iść, a ja zostawię wszystko, a mój świat tobie dam.
No to jak tam pani? Mamy energię? Śpiewamy głośno! Wirują światła, tańczy świat, nic się nie liczy oprócz nas. To, co nas łączy, wiecznie trwa, wiecznie trwa. Wirują światła, tańczy świat, nic się nie liczy oprócz nas. Cudowna chwila wiecznie trwa. Kochani, ja wam życzę, żeby wasze życie to była jedna wielka, cudowna chwila. A już teraz marzę o tym, żebyście zaśpiewali ze mną refren, ale tak z całych sił. Uwaga, dłonie w górę! Klaszemy, śpiewamy! Wirują światła, nic się nie liczy. To, co nas łączy, niech wiecznie trwa. To jeszcze raz. Wirują, nic się nie liczy. Cudowna chwila wiecznie trwa. To jeszcze głośniej. Wirują światła, tańczy świat, nic się nie liczy oprócz nas. To, co nas łączy, wiecznie trwa, wiecznie trwa. Wirują światła, tańczy świat, nic się nie liczy oprócz nas. Cudowna chwila wiecznie trwa. To wiecie co? Ja teraz marzę o tym, żeby usłyszeć tylko was, jak wy śpiewacie. Damy radę to zrobić taka kapella? Uwaga, podnosimy dłonie w górę, Miłosław. Wszystkie dłonie w górę, klaszemy. Hop, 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 hop. Wirują światła, nic się nie liczy. To, co nas łączy, niech wiecznie trwa. Jeszcze głośniej. Wirują.
Cudowna chwila w Miłosławiu wiecznie trwa. Wielkie brawa dla was! Co za klimat po prostu. Ja jestem pełna podziwu, panie burmistrzu. Gratuluję, po prostu gratuluję tak wspaniałej, cudownej publiczności. A ja dziękuję panu burmistrzowi, że mogliśmy tutaj być. Niech pan przyjdzie do nas na chwilę, naprawdę.
Jest i on!
Rok czekaliśmy, rok czekaliśmy, aż to się wydarzy i się udało.
Dokładnie.
I zobaczcie, warto było czekać? Ja mam nadzieję, że my tu wrócimy jeszcze niejednokrotnie, ale my jeszcze nie kończymy. Także ja bawię się z wami dalej, a wy chcecie się z nami jeszcze bawić? No to jest idealna, po prostu genialna odpowiedź. No to teraz jak tak ładnie się, e, żeście rozśpiewali, to ja po prostu muszę to wykorzystać na maksa. I teraz zaśpiewamy z całych sił. Chodzi mi e, o pewne słowa, o słowa tak już bez ciebie. Te słowa musimy tak zaśpiewać, żeby wszystkie osoby, które nie przyszły tutaj, żałowały, że tu jest taka balanga i w ogóle oni siedzą w domu. Pokażemy im, że tu jest impreza na maksa? Będziecie śpiewać głośno? No to zaczynamy. To uwaga, próba numer jeden, dajcie czadu. Tak już bez ciebie. Jest bardzo dobrze, ale wiem, że potraficie jeszcze głośniej. Z całych sił. Tak już bez ciebie. Świetnie. To życie, które muszę wybrać właśnie dziś. Tak już bez ciebie. Nie szukaj winy, widać, tak już musi być. Tak już bez ciebie. Kolejne wszystkie nocy, zapach nowych dni. Tak już bez ciebie. Odpowiedź na pytania, w których jesteś ty. Tak już bez ciebie. Daniel?
O tobie sny, oczu błysk, piękne ciało. Uwiodłaś mnie, dobrze wiem, lecz to za mało. Widzę, że twoje słowo zwykły blef. Teraz wiem, zrozumiałem głupią grę. Uwierz, że czas zaleczy to, co złe. Wiedzieć chcę, czy tak być musiało.
I dłonie w górę! To życie, które muszę wybrać właśnie dziś. Tak już bez ciebie. Nie szukaj winy, widać, tak już musi być. Teraz wy! Kolejne wszystkie noce, zapach nowych dni. Jeszcze głośniej! Odpowiedź na pytania, w których jesteś ty. Tak już bez ciebie. Lewa w górę, prawa w górę, wszyscy Klaszczą, do góry, klaszczemy! Tak już. Świetnie. Da, da, Danuś.
Zgubione łzy, serca krzyk, coś uleciało. Tak ranisz mnie, uciec chcę, by nie bolało.
Bolało, widzę, że
Widzę, że twoje słowo zwykły blef. Teraz wiem, zrozumiałem głupią grę.
teraz wiem.
Uwierz, że czas zaleczy to, co złe.
Uwierz, że
Wiedzieć chcę, czy tak być musiało.
wiedzieć chcę. I wszyscy głośno. To życie, które muszę wybrać właśnie dziś. Tak już bez ciebie. Nie szukaj winy, widać, tak już musi być. Miłosław! Kolejne wszystkie noce, zapach nowych dni. Jeszcze raz! Odpowiedź na pytania, w których jesteś ty. Tak już bez ciebie. No powiem wam, że przechodzicie wszelkie granice. Jesteście niesamowici. Przed nami ostatni refren, ale wiecie co? Ten refren musi być wyjątkowy. Bo teraz wszyscy, ale to wszyscy, podnosimy dłonie wysoko w górę i Miłosław, klaszczemy, śpiewamy. To życie, które muszę wybrać właśnie dziś. Tak już bez ciebie. Nie szukaj winy, widać, tak już musi być. Tak już bez ciebie. Kolejne wszystkie noce, zapach nowych dni. Tak już bez ciebie. Odpowiedź na pytania, w których jesteś ty. Tak już bez ciebie. Wielkie brawa dla was! No to jak tam wasze kondycje? Kończymy już powoli, czy jeszcze nie? Słuchajcie, no koncert niby dobiega końca, nie wiem, panie burmistrzu, jeszcze trochę możemy tu powalować? Pan burmistrz mówi, że możemy, to chyba dobrze, co nie? No dobra, no to mnie, mnie długo nie trzeba namawiać, naprawdę. Słuchajcie, kolejny utwór to będzie również jedna z ostatnich naszych utworów, który wydaliśmy. Powiem wam taką ciekawostkę. Jestem strasznie zajarana i podjarana i w ogóle nie mogę się doczekać poniedziałku, ponieważ nagrywamy nowy klip, więc lada moment pojawi się nowy utwór, który będzie bardzo wakacyjny i obiecujcie mi, że otworzycie i zobaczycie, sprawdzicie, dobra? I mam nadzieję, że następnym razem jak tu wrócimy, to będziecie śpiewać ten utwór bardzo, bardzo głośno, bo naprawdę jest, myślę, że lekki i bardzo taneczny. Ale to już za chwilę. A teraz zaśpiewamy utwór pod tytułem Numer jeden i mam nadzieję, że publiczność, która jest dla nas numerem jeden, zaśpiewa z nami i będzie się bawiła bardzo, bardzo głośno i tanecznie. Lecimy.
Śmiało, śmiało, możemy podnieść dłonie wysoko w górę. Na pewno nam się przydadzą. Zróbmy piękny klimat. I śpiewajmy głośno. W moich oczach jesteś numer jeden, pragnę tylko ciebie. W piekle albo w niebie, czy ty tego nie wiesz? Nie chcę być twoją przyszłością, więc mów do mnie z miłością. Raz, dwa, trzy, w górę! I z całych sił, jak się bawi, tak się bawi. Jak się bawi, tak się bawi. Pięknie!
Niewinnych spojrzeń moc, niewinne kłamstwa dobrze znam.
Dobrze znasz.
I zdrada, która niszczy wszystko, przecięła drogę nam. W kalejdoskopie lat szukamy szczęścia pośród gwiazd,
Pośród gwiazd.
lecz nie jedno imię ma miłość, która łączy nas.
I dłonie w górę! W moich oczach jesteś numer jeden, pragnę tylko ciebie. W piekle albo w niebie, czy ty tego nie wiesz? Nie chcę być twoją przyszłością, więc mów do mnie z miłością, bo dla mnie jesteś numer jeden, pragnę tylko ciebie. W piekle albo w niebie, czy ty tego nie wiesz? Nie chcę być twoją przyszłością, więc mów do mnie z miłością, z miłością do mnie mów. I dłonie w górę, klaszemy! Piękni, młodzi! Piękni, młodzi! Świetnie!
Tak wiele gorzkich słów, tak wiele złości było w nas.
Było w nas.
I wiara w to, że wszystko minie, zmieniła dziś swój szlak. Ta chwila, która trwa, ostatnią szansę daje nam.
Daje nam.
A ta jedna mała łza, znak miłości naszych ciał.
No to panie Miłosław, spróbujcie zaśpiewać ze mną. Lecimy! W moich oczach jesteś numer jeden, pragnę tylko ciebie. W piekle albo w niebie, czy ty tego nie wiesz? Nie chcę być twoją przyszłością, więc mów do mnie z miłością, bo dla mnie jesteś numer jeden, pragnę tylko ciebie. W piekle albo w niebie, czy ty tego nie wiesz? Nie chcę Być twoją przyszłością, więc mów do mnie z miłością, z miłością do mnie mów. Miłosław, teraz podnieśmy naprawdę wszystkie dłonie w górę. Pragnę tylko ciebie. W piekle albo w niebie, czy ty tego nie wiesz? W moich oczach jesteś numer jeden. Pragnę tylko ciebie. W piekle albo w niebie, czy ty tego nie wiesz? Nie chcę być twoją przyszłością, więc mów do mnie z miłością, bo dla mnie jesteś numer jeden. Pragnę tylko ciebie. W piekle albo w niebie, czy ty tego nie wiesz? Nie chcę być twoją przyszłością, więc mów do mnie z miłością, z miłością do mnie mów. Wielkie brawa. Troszeczkę zwolniliśmy, ale to nic mylnego, kochani, bo ja specjalnie to zrobiłam, żebyście za chwilę po prostu rozwalili system.